Normalni ludzie 1, lewicowi krzykacze i krzykaczki 0, chociaż po prawdzie ten wynik powinien być dużo, dużo wyższy. I to bardzo miło słyszeć, że po raz kolejny te oszołomstwa, te różne teorie spiskowe zostały obalone, zostały zdeptane, ale umówmy się, no w przypadku tej aferki z udziałem Sydney Sweeney no, nie mogło być inaczej.
Genes are passed down from parents to offspring, often determining traits like hair color, personality, and even eye color. My genes are blue.
Sydney Sweeney has great genes.
I dla lekkiego przypomnienia, Sydney Sweeney wzięła całkiem niedawno udział w takiej kampanii reklamowej American Eagles, a więc firmy, która produkuje jeansy. I nie ma tu niczego zdrożnego, tak się przynajmniej może wydawać na pierwszy rzut oka. Firma zatrudniła ładną, popularną kobietę, a ta zrobiła to, co do niej należało, to, za co jej zapłacono, a więc ubrała te jeansy i po prostu je zareklamowała. No i tak się wydaje, że ciężko tam doszukiwać się właśnie czegoś strasznego, czegoś kontrowersyjnego, czegoś niecodziennego, do czego można się słusznie przyczepić. No ale świat jeszcze raz pokazał, że od kilku dobrych lat stoi na głowie, no bo jak się okazało, nawet do takiego czegoś jak reklamowanie jeansów przez aktorkę można się dowalić.
What?
No i jak łatwo się już domyślić, całe te zastępy lewicujących wojowniczek, chociaż w tym gronie byli także mężczyźni, no rzuciły się na Sydney Sweeney i na swoich TikTokach, Instagramach i innych social mediach zaczęły nagrywać filmiki uderzające właśnie w Sweeney, uderzające w cały projekt tej reklamy, że ona jest niedopuszczalna, karygodna, nazistowska. Posłuchajcie zresztą sami, bo to jest taka piąta gęstość i takie stężenie idiotyzmu, że ciężko to oddać własnymi słowami.
Powiedziałam jeans and genes, czyli jeansy i geny. To w angielskim bardzo podobne słowa i powtarzanie tego w kółko, a także podkreślanie w samej kampanii tego, że Sydney Sweeney ma na przykład niebieskie oczy, jak kolor tych jeansów, skłania nas do refleksji nad tym, że Sydney Sweeney ma dobre geny. A to skłania nas do refleksji, że Sydney Sweeney ma lepsze geny niż na przykład część z nas. Tylko że to, co jest ciekawe, słuchajcie, to to, że Sydney Sweeney i te jej geny przedstawiane w tejże reklamie, słuchajcie, mam 5%, to niebieskie oczy, blond włosy i bycie białą i wygląda to trochę jak kampania w latach 30. zeszłego wieku w Europie kontynentalnej.
Like a blonde-haired, blue-eyed white woman is talking about her good genes. Like, that is Nazi propaganda.
You guys are complaining about that Sydney Sweeney jeans ad, so I went and saw it.
That's Nazi propaganda. Wow.
Christian nationalism, white supremacist, fascist bigot bullshit, which falls alongside a lot of the same things that fuck Hitler promoted back in Nazi Germany.
But American Eagle absolutely knew what they were doing here. You don't get to drop lines about inherited traits, blue eyes, and great genes while zooming in on somebody that could have walked straight off of a Nazi propaganda poster and expect people not to catch that reference.
I mean, it's no accident that Sydney Sweeney's initials are SS.
Czyli rozumiecie, w głowach tych wszystkich wojowniczek, lewicujących wojowniczek, zalęgła się taka myśl, że oto mamy ładną blondynkę o niebieskich oczach, bardzo ważne w tym kontekście, i taką zbitkę słów jeans i jeans, czyli jeansy i geny z angielskiego. No a jeśli jeszcze do tego dodamy fakt, że Sydney Sweeney no to jest SS, no to wydaje się, że scenariusz tej tezy pisze się sam. Wiecie, do czego zmierzam, prawda?
Ooh, that's a bingo.
No tak, no z tej arytmetyki dla obłąkanych nie mogło wyjść nic innego jak to, że Sydney Sweeney i American Eagles propagują eugenikę i nazizm i wprost odwołują się do tych wydarzeń, które działy się w Niemczech w latach 30. i 40. minionego stulecia. No, czego tu nie rozumieć, prawda? I już nawet pomijając fakt, że żadna z tych lunatyczek nie ma pojęcia, co to znaczyło być w Niemczech w latach 30., 40. minionego wieku, być ogólnie w Europie w tamtym czasie, gdzie każda z nich pisze te swoje bzdury we własnym, ciepłym i bezpiecznym mieszkanku. No ale pomyślcie sami, jakiż to był spisek, jak to wszystko przez lata, przez pokolenia było przygotowywane. No bo zanim Sydney Sweeney się urodziła i ktoś te inicjały SS jej wymyślił, w sensie od nazwiska, no to wiadomo, ale że imię ten dołożył i taka zbitka wyszła, no to jest osobna sprawa. Jak jej rodzice musieli to od jej najmłodszych lat wszystko sobie układać, racjonalizować, pilnować, żeby to wszystko się ułożyło w taki sposób, by na końcu ta Sydney Sweeney, mając lat już 20 parę, czy pod 30, no to żeby ona wystąpiła w takiej reklamie. No bo to jest też ważne, prawda, że to wszystko musi iść jak po sznurku i to jest spisek wielopiętrowy, wielopokoleniowy. Ileż tam osób musiało jeszcze być w to zamieszane, żeby uzyskać taki właśnie efekt. No i ja tylko chciałbym zapytać, cóż my byśmy zrobili bez tych internetowych po prostu śledztw, tego odkrycia tych wszystkich kart, zdrapania tego sreberka i pokazania nam, co jest pod spodem, jaka jest prawda. No tak sobie myślę, że na pewno bylibyśmy zdrowsi na umyśle.
Nie musząc być narażani na takie bzdury i kretynizmy. No ale minęło już trochę czasu i ci, którzy mieli się ośmieszyć, to się ośmieszyli, a ci, którzy mieli na tym zarobić i odnieść sukces, dokładnie to zrobili, bo wbrew temu, co ci wszyscy krzykacze i wyznawcy teorii spiskowych o nazizmie i eugenice w reklamie gaci, no to American Eagles jednak odniósł wymierny sukces i ci wszyscy, którzy tam w dziale marketingu wymyślili sobie taką kampanię, mam nadzieję, że dostali sowite premie, bo jest z czego płacić. No bo widzicie, można robić kampanię marketingową i reklamową tak jak Jaguar, czyli trafić absolutnie w błędne miejsce i zrobić to tak, jak nie należy, a można zrobić to tak właśnie jak American Eagles, czyli wziąć po prostu ładną kobietę, dać jej gacie i powiedzieć: dobra, ubierz je i to robi robotę. No cóż za niespodzianka, kto by się spodziewał, że tak można sprzedać swój produkt. No a żeby nie być gołosłownym, akcje American Eagle, tutaj są wszystkie podane źródła, poszybowały aż o 30, ponad 30% w górę. Co więcej, wyniki firmy za drugi kwartał tego roku były dużo wyższe, niż ktokolwiek mógłby zakładać, bo analitycy spodziewali się przychodu na poziomie 1,23 miliarda dolarów, a tymczasem firma miała ten przychód na poziomie 1,28 miliarda. No czyli firma zarobiła dużo więcej, niż ktokolwiek się spodziewał, a to wszystko na nazistowskiej reklamie.
Yes! Hell yeah! Hey, come on, baby! Come on! Yes! Come on! Ah!
No i w tym wypadku jeszcze warto zwrócić uwagę na drugi aspekt całej tej sprawy, a więc te wszystkie negatywne kampanie czarne, PR-y i te wszystkie namowy do bojkotu. To miało miejsce, nie wiem, w przypadku Stellar Blade, gdzie także krytykowano twórców za to, że seksualizują kobiety, że nawet nie mają pojęcia, jak one wyglądają na żywo. No a potem się okazało, że Stellar Blade bił rekordy sprzedaży. To samo było w przypadku Hogwarts Legacy, gdzie zła Rowling to w ogóle na pierwszym miejscu, ale potem wymyślono sobie, że gobliny z gry przypominają no po prostu Żydów i oni są w tej historii źli i to z nimi walczą, więc to nie fajnie, więc trzeba bojkotować. No ale Rowling przede wszystkim. No i co się okazało? Ano to, że Hogwarts Legacy miał rekordowe, milionowe sprzedaże i został wybrany grą roku. No i dokładnie tak było w przypadku tej reklamy American Eagles, tak? Zła Sydney Sweeney wzięła udział w nazistowskiej kampanii marketingowo-reklamowej. Wszystkie te elementy układanki po prostu się ze sobą składają jak klocki, więc no to absolutnie musi być prawda. Tylko wiecie, co się okazało? Że normalni ludzie mieli to głęboko w dupie. Zobaczyli fajną dziewczynę, która reklamuje dżinsy, a więc taki produkt codzienny i uznali, no dobra, to chcę kupić. I kupili. I firma czerpie z tego ogromne zyski. Aktorka swoje zarobiła, firma swoje zarobiła.
No a krzykacze jak się mieli ośmieszyć i skompromitować? Tak się ośmieszyli i skompromitowali, więc tu wszystko jest absolutnie na miejscu. I kiedyś było takie powiedzonko, nie wiem, czy ono jeszcze funkcjonuje, że przed tym, jak internet powstał, tylko rodzina wiedziała, żeś debil. I w przypadku tych wszystkich tiktokerek, które wygłaszały te swoje niestworzone tezy, pasuje to jak ulał, bo nie dość, że nic nie osiągnęły, to jeszcze pół świata się dowiedziało, co to są za panie.
I bardzo kurwa dobrze.
Także brawo, jestem pod naprawdę dużym wrażeniem. Panie cnotę straciły, a rubelka i tak nie zarobiły. No i dajcie znać, czekam na wasze komentarze, co w ogóle myślicie o tej aferze, bo mam takie wrażenie, że akurat zamykamy tym fajnie, tą klamrą zysków i sukcesów American Eagles i samej Sydney Sweeney cały ten temat, więc <laughs> no nic, tylko się cieszyć, że takie rzeczy się dzieją i że po raz kolejny można powiedzieć, a nie mówiliśmy, że tak właśnie będzie. No a na koniec jeszcze was tylko proszę, sub, dzwonek, podanie filmu dalej. Dla nas to są mega ważne tematy, dla was to jest sekunda roboty, więc będzie nam bardzo miło, a teraz już się żegnam i zapraszam na kolejne materiały. Cześć!